Wielka Brytania wychodzi z Unii Europejskiej. Problem jest poważny. Na wyspy w ciągu ostatnich kilku lat wyjechało ponad milion Polaków. Wiem, że to bardzo trudny czas, że wielu z Was lęka się o to, jak będzie wyglądała przyszłość w tej nowej rzeczywistości. Jeżeli zdecydujecie się wrócić, to wracajcie. W Polsce pod wieloma względami jest dziś lepiej niż wtedy, kiedy z niej wyjeżdżaliście. Jeżeli zdecydujecie się zostać, to chcę, żebyście wiedzieli, że jeżeli mi zaufacie, jeżeli sprawicie, że będę waszym prezydentem, to zrobię absolutnie wszystko, włącznie z rozmową z królową, jeśli będzie trzeba. Zadbamy o was tak, jak tylko państwo polskie będzie potrafiło zrobić to najlepiej. Tylko o jedno was proszę. Uczcie swoje dzieci mówić po polsku, żeby kiedy przyjadą na święta, na wakacje, mogły porozumieć się ze swoimi babciami, dziadkami, bo oni bardzo za wami tęsknią. My za wami tęsknimy.